Nagrania.socialmedianow.pl. Tutaj na ekranie tego laptopa będzie film, wideo, materiał do odtworzenia, czyli nagrania.socialmedianow.pl. Pewnie pojawi się dzisiaj jakąś godzinę, półtorej i będzie do jutra, do końca dnia, czyli do jutra, do północy będzie można za darmo to nagranie obejrzeć. A jeżeli, znaczy zachęcam mocno do tego, żeby dzisiaj też, czy do końca jutrzejszego dnia kupić dostęp do tych wszystkich seminariów, które były do tej pory, bo do północy jutro będzie cena ta, czyli o połowę niższa niż zazwyczaj. Tutaj jest lista wszystkich tematów, które były do tej pory, więc jeżeli dzisiaj ktoś miał poczucie, że było za szybko, to tu jest po kolei. Dzisiaj jest pewnego rodzaju podsumowanie na przykładzie. Więc tutaj było 11 tematów, one są tutaj pokazane. Dzisiaj dojdzie 12 materiał. Przez 24 godziny będzie bezpłatny, a potem wskoczy tutaj też do tej puli. Co jest jeszcze ważne? Jeszcze mam taką propozycję, żeby jedna osoba dostała za darmo dostęp do wszystkich nagrań z seminariów online, wszystkich tych 12 i kolejnych, bo dostęp oznacza, że się otrzymuje do 30 nagrań, czyli te wszystkie, które były i te wszystkie, które będą, łącznie 15 godzin. Więc proponuję, żeby jedna osoba dostała za darmo ten dostęp i to będzie osoba, która zechce się tutaj wypowiedzieć. To znaczy, na tej stronie, przy artykule, o którym mówiłem, artykuł